Szanowni Państwo, dwudziestego czwartego września tutaj na Ropczyckim Targowisku odbędzie się druga edycja konkursu pod nazwą Posmakuj w Ropczycach. Konkurs skierowany jest do wszystkich osób, które uwielbiają piec pyszne ciasta. W konkursie mogą wziąć udział również organizacje, stowarzyszenia, szkoły, kluby seniora czy też koła gospodyń wiejskich. Przysmaki będą oceniane przez profesjonalne jury, a na koniec zostaną wręczone cenne nagrody. Impreza będzie świetną okazją do miłego spędzenia sobotniego przedpołudnia. Serdecznie zapraszam. dwudziestego czwartego września, Ropczyckie Targowisko, godzina dziesiąta.
Zgłoszenia do konkursu można dokonywać do dnia dwudziestego pierwszego września, dostarczając do Centrum Kultury w Ropczycach kartę zgłoszenia e-mailem, telefonicznie bądź osobiście. Jedno upieczone ciasto należy dostarczyć dwudziestego czwartego września do godziny dziewiątej trzydzieści na Ropczyckie Targowisko. Imprezie towarzyszyć będzie międzyszkolny konkurs wiedzy kulinarnej, nie zabraknie dobrej muzyki oraz zabaw dla dzieci.